O, CityKamp Paris. Domki. Nasz domek. Miejsce bardzo fajne. Marzec, zimno. Nad rzeczką. Taras. Domek wzięliśmy sobie sześcioosobowy. Byliśmy w czwórkę, co prawda. W szóstkę byłoby ciasno, ale mega fajnie. Wersalka w salonie. Aneksik kuchenny, lodówka, mikrofala. Wszystko jest. Sypialnia numer 1. Obrócę aparat, bo malutka. Ale łóżka wygodne. Moskitiery w oknach na lato. Dużo szafek, wieszaki. Fajnie. Naprawdę. O, mogę polecić. Łazienka z prysznicem. Grzejniczki dają naprawdę cieplutko. Kibelek. Sypialnia druga z łóżkiem piętrowym. Nie korzystaliśmy. I sypialnia trzecia. Dwa łóżeczka. Fajny, naprawdę fajny domek. Tak to wygląda. W lecie przypuszczam, że rewelacja. Także z czystym sumieniem mogę polecić CityKamp Paris. O. Prąd na kluczyk. Wyjeżdża autobus stąd, jest tutaj sklep. Fajne miejsce. Jakieś, nie wiem, 5 km od wieży Eiffla. Polecam.